Tato!
Tato, tato, tato.
Tato!
No, tato, tato.
Tata!
Tata, tata.
Tata!
Tata.
Tata!
Tata.
Dzidziuś!
Tata.
Baby!
Tata.
Baby! Baby!
Tato. Kasia.
<laughs> Draniu, chodź się ubierać.
Kasia.
Chodź, no chodź do mami. Chodź.
Tato. Tato.
Chodź, cipko.
Tata.
Tato.
Tato, tato.
Chodź, ubierzemy Kasię. Tato.
Tato.
Chodź wodu.
Ucieka, no ucieka.
Chodź tu! Draniu! Draniu!
Tato. Tato, tato. <laughs>
Kasia! Chodź, idziemy zobaczyć twoje jajeczko.
No, ubieraj Kasię. Jest złapany bobas.
Baby!
Złapany bobas?
A baby! Baby! Ha? Baby!
Trzeba ubrać Kasię. Gdzie, Kasia, idziemy dzisiaj?
Już? Pobiegałeś sobie?
Gdzie idziemy dzisiaj, Kasia?
O już!
Ej,
Gdzie? Baby! <laughs>
gdzie ona poszła?
Baby! Ucieka!
Kasia!
Baby! Kasia! Kasia!
Kasia! Baby! Baby! Ty już po angielsku baby mówisz?
Baby! Papi!
Dwujęzyczny po angielsku baby, baby!
Papi! Kasia, papi! Gdzie jest papi?
Kasia!
Kasia! Papi! Kasia! Papi! Chodź, baby! Papi!
Chodź, jajeczkę idziemy oglądać, chodź!
Papi!
Gdzie ona poszła? Czy mogłabyś zawołać swoją córeczkę?
Kasia! Ona się mnie nie słucha.
Nie słucha się w ogóle?
Nie. Baby!
Didi.
Duchu! Baby! Uciekła, specjalnie jeszcze przyspieszyła, jak na mój widok.
A Kasia? A zrób papa.
Pa!
Kasia, papa. Papa. Kasia, ale pokaż papa, jak robisz. No papa. Papa.
Pa! Pa!
Papa.
Pa! Pa!
Papa robię. Papa, no, Kasia, papa.
Pa!
Papa.
No trzeba tak robić.
Kasia. Papa. Papa, Kasia.
No chodź, Buba! Nie mamy czasu.
Kasia, papa. Papa, Kasia.
Kania! Chodź, rajtki założymy i idziemy do dzieci. Dzieci będziemy szukać.
Chodź, do dzieci idziemy.
Do baby! Baby teraz.
Papa, baby.
Baby! Do pani mojej
Kasia, baby.
pani opiekun.
Baby.
Baby!
Baby.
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 Baby!
Tak, baby.
Dzidziuś.
Baby.
Dzidziuś.
D.
Baby.
Dzidzia.
Baby.
Dzidzia. Dzidza. Dzidza. Dziaba.
Kasia, baby powiedz.
Baby buba.
B.
Cia?
Tata.
D.
Tata.
Ja?
B.
Baby.
Baby.
B.
Nie uciekaj, Kasia.
No, każde założenie każdej części będzie ucieczką. Kasia, baby. Daj książeczkę przeczytamy. No, pokaż mamie.
Kasia, baby.
Chodź, pokaż, jak czytasz książeczki. Się lubi książeczki. Co tam czyta?
Kasia, baby powiedz.
Co to? Kredki. O. To. Gwiazdka. No.
Kasia, powiedz baby. Baby.
Więc tato już się zmęczyłam. O. Kto to? Biedroneczki. Kwiatuszki. Tak?
No chodź, maluszku, chodź. Chodź, baby. Chodź, papa. Kasia, papa.
Pa!
Papa. No zrób papa.
Pa!
Zrób papa, Kasia. Mama, łap bobasa, idziemy.
Nie?
Tato.
Tatu!
Tato.
Tato! No chodź, Kasia, idziemy, idziemy, chodź, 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 bo wystawę zamkną.
Chodź.
Szybko.